Kto nie lubi tanich obiektywów, które są akurat ok i działają dobrze? Czy to jest jeden z nich? Zobaczmy. Jestem fanem 7Artisans, 7Artisans obiektywów od długiego czasu, od bardzo tanich i nic specjalnego obiektywów do świetnie zbudowanych manualnych, optycznych dzieł sztuki. No może nie dzieł sztuki, ale <laughs> interesujących szkieł. Nowy rozdział dla 7Artisans to obiektywy z autofokusem, które są bardziej przystępne. Mamy już 50 i 85 i ten obiektyw to trzeci w serii. 24 mm f1.8 stałka. Obiektyw pełnoklatkowy z autofokusem i dostępny z mocowaniami Sony E, Nikon Z i ten L-Mount. Dla Waszej informacji wszystkie zdjęcia i przykłady wideo w tym filmie były robione Lumixem S1 II, jest S1 II i ten obiektyw był mi wysłany przez 7Artisans. Nie muszę go oddawać, ale nie mieli oni żadnego wpływu na co tu usłyszycie, na co tu słyszycie i widzicie i jest to moja zupełnie niezależna, szczera opinia na temat tego obiektywu. Więc co tu mamy? Dokładnie tak samo jak z poprzednimi obiektywami w serii, jest to prosta, bez jakichś specjalnych bajerów f1.8 jasna stałka. 24 mm to dla mnie dziwna ogniskowa. Bardzo lubię 20 mm szerokokątne obiektywy, nie mam problemu z 35 ani 50, ale jakoś nie mogę tak naprawdę zakochać się w tych 24 mm. To jest pogranicznie szerokokątny obiektyw, ale nie do końca wystarczająco szeroki do fotografii krajobrazowej czy ulicznej, ale największa różnica pomiędzy 24 mm a szerszymi obiektywami to to, że 24 mm nie ma tyle widocznych zniekształceń perspektywy. Prawie szerokokątny, ale bardziej po stronie standardowego pola widzenia, tak mniej więcej. Po prostu jak 20 mm jest dla Was za szeroko, a 35 mm za mało szeroko, ta ogniskowa powinna czuć się dla Was bardziej naturalnie. Dla mnie 24 mm stałka to zupełnie co innego niż 24 mm z obiektywem takim jak 24-70 czy 24-60. Nigdy o tym nie myślę, jak używam takiego zooma. Wtedy w tym zoomie 24 mm jest częścią pakietu. Tutaj dla mnie czegoś brakuje. To nie znaczy, że jest coś nie tak z 24 mm ogniskową, to znaczy, że jest to ogniskowa, która musi mieć sens dla Ciebie. Ogniskowa, którą wiesz, że potrzebujesz i do czego, zanim na nią wydasz kasę. Zrobiłem nim dużo zdjęć i pierwsze wrażenia są prawie całkiem pozytywne. Obiektyw ma kilka problemów, ale jakoś te problemy nie są aż tak ważne tutaj. To jest jasny obiektyw z przysłoną f1.8, ale niestety nie jest ostry, szeroko otwarty. I tak naprawdę to rzadkość dzisiaj. Szeroko otwarty daje rezultaty miękkie, krawędzie mają takie podwójne brzegi. Jak naprawdę musicie oglądać zdjęcia w 120% powiększeniu albo chcecie perfekcyjny optycznie obiektyw, to nie jest ten. Zamiast tego daje bardziej vintage klimat i imperfekcje dają mu więcej charakteru. Robienie nim zdjęć to raczej dla zabawy, dla przyjemności, po prostu robienia zdjęć <laughs> niż profesjonalnych rezultatów. Zamykanie przysłony specyficznie do f4 sprawia, że jest bardzo ostry, ale to jakoś zmienia przydatność i cel tego obiektywu. Generalnie mówiąc, ok, ale tak naprawdę to jest dobry, najlepiej się sprawuje przy otwarciu przysłony f4. Ok, separacja tła od fotografowanego obiektu i bokeh, ale szeroko otwarty pokazuje dużą ilość flarowania i aberracji chromatycznych. Po jakimś czasie zacząłem go używać dla tych 24 mm niż niestety czegokolwiek innego. Minimalna odległość ustawienia ostrości to 32 cm. Nie tak blisko, nie jest to obiektyw do robienia jakichś niesamowitych zbliżeń. Autofocus na Lumixie S1 II działa ok. Miałem wiele problemów z autofokusem za 7Artisans 50, ale ten obiektyw działa ok w większości sytuacji. 24 metry to dobra ogniskowa do filmowania czy fotografowania siebie, kiedy chcecie pokazać siebie i co jest za wami, ale bez potrzeby szerokokątnego obiektywu i wyglądu, który szerokokątny obiektyw tworzy. Pozwala, żeby aparat był wystarczająco blisko was, aby siebie dobrze na nim widzieć na ekranie i operować aparat, kiedy jesteście przed nim. Autofokus jest również prawie zupełnie cichy, nie słychać go w czasie nagrywania wideo. Budowa zewnętrznie, z wyglądu jest taki sam jak 50, 85, również podobny rozmiar. Waży 424 gramy, niebrzydki obiektyw, metalowa konstrukcja i plastikowy zewnętrznie, dobrze wytłumiony i gładki pierścień ostrości, standardowy AF, MF, autofocus, manual focus, przełącznik i co zaskakujące w obiektywie w tej kategorii to focus hold, przytrzymanie fokusa, przycisk. Manualny pierścień przysłony, super, ale miałem z nim problemy. Działa, by kontrolować nim przysłonę manualnie jak powinien, ale po przełączeniu go na tryb auto, by kontrolować przysłonę poprzez aparat, zaczyna zachowywać się dziwnie. Zmienia sam przysłonę do f16, kiedy chce i czasami nie da się otworzyć szerzej niż f4. Wtedy muszę go przełączyć z auto na manualny tryb i z powrotem, żeby działał jak powinien. Ogólnie działa, <laughs> tylko trochę frustrujące jest to czasami. Jest to coś, co łatwo mogą naprawić poprzez nowe oprogramowanie w przyszłości. Żeby to zrobić, instalować nowe firmware, obiektyw ma gniazdko USB-C przy mocowaniu. Nie ma żadnego uszczelnienia tutaj i gwint filtra to 62 mm. Cena, przystępny cenowo obiektyw, nie super tani, ale jeden z tańszych na rynku. 1599 zł. Mógłby być zakupem spontanicznym. Ma problemy i kiedy wydajemy na coś kasę, nawet jak jest to proporcjonalnie niedużo, to chcemy, aby ten produkt działał dobrze. Ten obiektyw działa, ale nie jest może stosowny do każdej sytuacji fotograficznej. 500 zł mniej i mógłbym powiedzieć, że to dobra wartość za kasę, ale za tą cenę to jest tylko ok. Musisz wiedzieć dlaczego i do czego go potrzebujesz i jak go używać, aby był w pełni stosowny do typu fotografii, jaki chcesz robić. Podsumowaniem, po lekkim rozczarowaniu tym brakiem ostrości przy f1.8, Jakoś się do niego przyzwyczaiłem i polubiłem go. Zamknięcie trochę przysłony sprawia, że jest bardziej solidny, bardziej użyteczny. Jeśli potrzebujesz szybkiego, jasnego obiektywu do robienia ostrych zdjęć w nocy, przy mniejszym oświetleniu, to raczej nie ten. Jeśli lubisz vintage vibe, klimat, imperfekcje optyczne, takie jak dają stare vintage'owe obiektywy, to ten może być dla Ciebie idealny. Wtedy ta ostrość, o jej brak, nie będzie w ogóle ważne. Nie każdy potrzebuje perfekcyjnego obiektywu. Czasami proces, to samo robienie zdjęć jest dużo ważniejsze niż końcowe rezultaty i nawet te rezultaty to kwestia preferencji osobistych. Nie kupiłbym tego obiektywu do pracy profesjonalnej. On nie jest do tego zbudowany. Jak potrzebujesz perfekcyjnej 24, to są inne, droższe i optycznie lepsze opcje dostępne na rynku. Generalnie mówiąc, ten obiektyw jest ok do większości zastosowań, ta ogniskowa jest przydatna. Zamykamy przysłonę troszeczkę i naprawdę może dostarczyć dobrych wyników. Zanim na niego wydacie kasę, zobaczcie więcej recenzji, obeznajcie się z tematem. Jak weźmiecie pod uwagę, że ten obiektyw nie jest perfekcyjny, to naprawdę może Wam bardzo dobrze służyć. I to wszystko ode mnie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Bye.